Dziś postaram się przybliżyć Państwu nową regulację z zakresu V A T, która wejdzie w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Chodzi mianowicie o instytucję tak zwanej grupy V A T, która umożliwia kilku podatnikom, kilku przedsiębiorcom połączenie sił oraz wspólne rozliczanie podatku. Mam świadomość, że w ostatnim czasie już bardzo dużo napisano oraz powiedziano o grupach V A T. W związku z tym postaram się już nie zajmować Państwa uwagi detalami oraz ogólnikami dotyczącymi tworzenia oraz funkcjonowania grup V A T. Spróbuję natomiast skupić się na kwestiach bardzo praktycznych, to jest w szczególności korzyściach, które mogą uzyskać podatnicy, przedsiębiorcy w związku z uczestnictwem w grupie V A T, no ale także w-, skupimy się i postaram się Państwu w miarę szeroko opowiedzieć o ryzykach, które mogą napotkać podatnicy na drodze do wspólnych rozliczeń podatku. Zasadniczą korzyścią, którą mogą odnieść podatnicy w związku z uczestnictwem w grupie V A T, jest tak zwana neutralność rozliczeń w ramach grupy V A T. Co to oznacza? Oznacza to przede wszystkim, że rozliczenia, tak jak wynika to z obowiązujących przepisów, rozliczenia wewnątrzgrupowe między członkami grupy V A T dotyczące dostaw towarów oraz świadczenia usług realizowanych między nimi nie będą podlegać V A T. Nie będą podlegać V A T, czyli nie będą generować V A T należnego, to po pierwsze. Po drugie, w związku z takimi rozliczeniami po stronie członków grupy V A T nie będzie powstawał obowiązek wystawiania faktur. Po trzecie, konsekwencją tego, o czym po-, wspomniałem wcześniej, będzie brak obowiązku stosowania na przykład mechanizmu podzielonej płatności w odniesieniu do transakcji wewnątrzgrupowych. Ale, co najważniejsze, po czwarte, transakcje wewnątrzgrupowe nie będą generować nieodliczalnego V A T po stronie członków grupy V A T. Z tego, o czym wspomniałem wcześniej, wynika, że zasadniczo największe korzyści i najbardziej predysponowani do uczestnictwa w grupie V A T mogą być podmioty, które z zasady nie dysponują pełnym prawem do odliczenia V A T naliczonego, czyli w szczególności podmioty z sektora finansowego oraz podmioty z branży medycznej. Należy bowiem zwrócić uwagę, że w przypadku takich podmiotów, które w szczególności bardzo często posiłkują się usługami świadczonymi przez podmioty z innej grupy, tak zwanymi usługami outsourcingowymi, usługami wsparcia, to jest na przykład usługami informatycznymi albo usługami dotyczącymi zarządzania flotą, utrzymania biura i tak dalej i tym podobnymi. Podmio-, po stronie takich podmiotów występuje nieodliczalny V A T naliczony w związku z usługami świadczonymi wewnątrz grupy. Oznacza to, że w przypadku, gdy podmioty takie połączą siły, skupią się w ramach jednej grupy V A T, będą miały możliwość uniknięcia nieodliczalnego V A T-u, co oczywiście wpłynie istotnie na rozliczenia finansowe takich podmiotów i zasadniczą korzyść finansową, y, po ich stronie, no, w, w postaci braku konieczności ponoszenia kosztu, który w zasadzie kosztu nieodliczalnego V A T, który w zasadzie jest kosztem definitywnym, którego nie da się odzyskać w pełnym zakresie. To tyle, drodzy Państwo, jeśli chodzi o korzyści, które można odnieść w związku z uczestnictwem w grupie V A T.
Teraz natomiast chciałbym po- powiedzieć Państwu kilka słów o ryzykach, które mogą wystąpić w odniesieniu do podatników w związku z transakcjami wewnątrzgrupowymi, ale także o niedoskonałościach, których dopuścił się ustawodawca, które zaistniały w odniesieniu do przepisów, które wejdą w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W pierwszej kolejności chciałbym zwrócić uwagę na niedookreślone warunki w zakresie rejestracji grupy V A T i które w ogóle warunkują powstanie, utworzenie oraz funkcjonowanie grupy V A T. Chodzi mianowicie o przesłanki dotyczące powiązań ekonomicznych, finansowych oraz organizacyjnych między członkami grupy V A T. W szczególności w odniesieniu do powiązań ekonomicznych, pojęcia wprowadzonego do, przez ustawodawcę do przepisów, które wejdą w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w odniesieniu do którego definiując, które ustawodawca wskazał, że działalność członków grupy V A T musi być współzależna lub musi się uzupełniać. Trudno jest w praktyce wskazać, na czym ma polegać współzależność albo wzajemne uzupełnianie się działalności. Jednak, Szanowni Państwo, nie jest to tylko kwestia należytej interpretacji przepisów i kwestia analizy, y, i kwestia akademickiej, powiedzmy, wykładni tego pojęcia. Wskazać należy, że w związku z nieokreślonymi pojęciami, nieprecyzyjnymi w-, dotyczącymi przesłanek rejestracji grupy V A T mogą wystąpić po stronie podatników istotne praktyczne wątpliwości i istotne praktyczne ryzyka. Po pierwsze, te wspomniane przeze mnie niedookreślone przesłanki i nieprecyzyjne mogą spe-, wpłynąć na długotrwałą rejestrację grupy V A T. Należy mieć bowiem świadomość taką, że organy podatkowe, dokonując precyzyjnej i wnikliwej analizy poszczególnych przesłanek, poszczególnych warunków utworzenia oraz funkcjonowania grupy V A T, mogą prowadzić tutaj wnikliwą i długotrwałą analizę, która może wpłynąć na to, że grupa V A T, jej proces jej rejestracji może się rozciągnąć nawet do kilkunastu dni albo nawet kilku miesięcy. Po drugie, należy zwrócić uwagę, że w przepisy obowiązujące przewidują, że, y, jeden z członków grupy V A T, tak zwany członek dominujący, musi posiadać ponad pięćdziesiąt procent akcji lub udziałów w pozostałych podmiotach tworzących i stanowiących grupę V A T. Powoduje to, że podatnicy mogą być zobowiązani przed utworzeniem i przed wejściem w życie grupy V A T do poczynienia określonych zmian strukturalnych, przede wszystkim po-, dokonania stosownych przesunięć w zakresie stosunku udziałów i akcji między poszczególnymi członkami grupy V A T, w ten sposób, aby w dłoni, w garści jednego z tego dominującego podatnika skomasować ponad pięćdziesiąt procent akcji udziałów w pozostałych podatnikach. Po trzecie, Szanowni Państwo, niedookreślone przesłanki dotyczące funkcjonowania i utworzenia grupy V A T mogą wpłynąć również na brak świadomości po stronie podatników co do utraty statusu grupy V A T przez gru-, przez tęże grupę. Należy bowiem mieć na względzie, że w przypadku braku spełnienia któregokolwiek z tych warunków w trakcie istnienia grupy V A T, grupa taka V A T ulega rozwiązaniu, ulega rozwiązaniu z mocy prawa. Kolejną niedoskonałością, która wystąpiła w odniesieniu do przepisów, które wejdą w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jest coś, co nazywamy roboczo tak zwaną piętrową kalkulacją współczynnika V A T.
Z przepisów tych wynika bowiem, że w pierwszej kolejności członkowie grupy V A T są zobowiązani ustalić, czy dany zakup, czy dana dostawa towarów, czy dane świadczenie usługi jest w pierwszej kolejności w ogóle związane z działalnością poszczególnego członka grupy V A T. Jeśli tak, to tutaj należy oczywiście przeprowadzić test, czy taka, taki zakup wykazuje związek z działalnością tylko opodatkowaną, z działalnością tylko zwolnioną, czy z tak zwaną działalnością mieszaną, to jest zarówno z działalnością zwolnioną, jak i działalnością opodatkowaną V A T. Po drugie natomiast, jeśli w wyniku takiego tak zadanego i tak sformułowanego pytania, to jest czy zakup wykazuje związek z działalnością tylko członka grupy V A T, zapadnie odpowiedź przecząca, czyli nie, należy przeanalizować i należy zweryfikować, czy taki zakup związany jest z działalnością samej grupy V A T. I oczywiście w tym przypadku trzeba odpowiedzieć na kolejne te same pytania, analogiczne jak w przypadku członka grupy V A T. To jest, czy związek taki, czy taki zakup ma związek ze sprzedażą opodatkowaną, czy działalnością zwolnioną, czy działalnością mieszaną. Wspomniane przeze mnie przed chwilą rozwiązanie dotyczące tak zwanej piętrowej kalkulacji współczynnika V A T, zakładające po pierwsze konieczność weryfikacji i analizy przez podatników, czy dany zakup jest związany z działalnością poszczególnego członka grupy V A T, czy może całej grupy V A T, jest trochę niespójne i nielogiczne i pozostaje wręcz wbrew istocie i idei przepisów dotyczących grup V A T-owskich. Należy bowiem, Szanowni Państwo, zwrócić uwagę, że w związku z przystąpieniem grup, do grupy V A T podatnicy, poszczególni przedsiębiorcy, którzy tworzą grupę V A T, tracą swoją odrębność i tracą swój byt podatkowy na potrzeby podatku od towarów i usług. Oznacza to, że dla przykładu trzech lub czterech podatników przystępujących do grupy V A T traci sw-, swój status podatnika V A T na gruncie obowiązujących przepisów, ale także zostają oni wykreśleni z rejestru V A T. Rozwiązania przewidujące tak zwaną piętrową kalkulację współczynnika V A T mogą niestety spowodować określone wątpliwości i ryzyka po stronie podatników. Należy bowiem mieć na względzie, że im bardziej złożone, im bardziej skomplikowane są rozliczenia, im bardziej złożona jest i nieprecyzyjna kalkulacja współczynnika V A T, tym większe jest ryzyko popełnienia w ramach niej błędów i tym samym narażenie się na potencjalną zaległość podatkową w zakresie V A T, związaną na przykład z odliczeniem V A T naliczonego w zbyt szerokim, w zbyt dużym zakresie. Po drugie, taka piętrowa kalkulacja współczynnika V A T powoduje tylko istotny wzrost nakładu pracy administracyjnej niezbędnej do jej przeprowadzenia. Kolejną niedoskonałością, którą dotknięte są przepisy, które wejdą w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jest brak neutralności rozliczeń wewnątrzgrupowych na poziomie formalnym. Należy bowiem mieć na względzie, że, y, przepisy przewidują dodatkowy obowiązek prowadzenia ewidencji w formie elektronicznej, w postaci elektronicznej czynności realizowanych między członkami grupy V A T.
W tym momencie pojawia się pytanie, jaki jest sens, jaki jest zakres i jaka jest idea, jaka jest istota regulacji przewidującej obowiązek ewidencjonowania czynności, które nie podlegają V A T. W tym zakresie należy zwrócić uwagę na pewnego rodzaju paradoks. Przepisy o V A T, które wejdą w życie od początku nowego roku, przewidują bowiem obowiązek ewidencjonowania czynności, które w ogóle V A T nie będą podlegać. Przy tym warto pamiętać, że neutralność, o której już wcześniej wspomniałem, tak zwana materialna, finansowa neutralność, polegająca na braku obowiązku rozliczania należnego V A T w związku z transakcjami grupowymi, nie przekłada się w pełni na neutralność formalną, o której wspomniałem. To jest poza obowiązkiem prowadzenia ewidencji w formie elektronicznej na potrzeby V A T. Podatnicy również powinni o tym pamiętać, że brak obowiązku wystawiania faktur w związku z transakcjami wewnątrzgrupowymi nie zwalnia ich z obowiązku należytego dokumentowania tych transakcji dla potrzeb podatku dochodowego. To jest w szczególności, aby móc zaliczyć określony wydatek do kosztów uzyskania przychodu, powinni oni posługiwać się notami księgowymi lub innymi tego typu dokumentami. Szanowni Państwo, na koniec kilka słów o rozwiązaniu najbardziej doniosłym i takim, które może spowodować największe ryzyka i największe wątpliwości w praktyce po stronie podatników przed przystąpieniem do grupy V A T. Przepisy, które wejdą w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przewidują bowiem tak zwaną odpowiedzialność solidarną członków grupy V A T za zobowiązania grupy w okresie jej funkcjonowania oraz po zakończeniu. Co oznacza, że odpowiedzialność ta będzie miała charakter solidarny? Oznacza to ni mniej więcej, że organy podatkowe i organy egzekucyjne będą mogły domagać się spełnienia całości zaległości podatkowej, zarówno lub jej części, zarówno od wszystkich członków grupy V A T jednocześnie, jak i od jednego aktualnego lub też byłego członka grupy V A T. Regulacja dotycząca odpowiedzialności solidarnej członków grupy V A T, zarówno w okresie jej funkcjonowania, jak i po jej zakończeniu, stanowi zdecydowanie największe ryzyko i rozwiązanie, które może wiązać się z największymi praktycznymi wątpliwościami po stronie podatników, ale także może być dla nich ba- najbardziej dotkliwe. Należy bowiem mieć na względzie, że przystępując do grupy V A T, godzimy się na to i akceptujemy, że wszelkie nieprawidłowości w rozliczeniach grupy jako takiej, które mogą wystąpić w związku z nieprawidłowym rozliczeniem, nieprawidłowym zaewidencjonowaniem transakcji przez jednego czu-, z członków grupy V A T, który będzie dokonywał tych rozliczeń w imieniu grupy V A T, mogą obciążać konto poszczególnego członka grupy V A T i poszczególnego podatnika, co może spowodować, że podatnik będzie obciążony zaległością podatkową i ryzykiem dochodzenia przez organy egzekucyjne tejże zaległości podatkowej od podatnika, który w związku z wadliwym, wątpliwym rozliczeniem, w wyniku którego powstała taka zaległość, nie miał nic do czynienia i miał, nie miał nic wspólnego. Jak wynika z naszych informacji przekazywane nam w szczególności przez klientów wyrażających wstępne zainteresowanie, y, uczestnictwem w grupie V A T, rozwiązanie dotyczące odpowiedzialności solidarnej jest zdecydowanie tym, który w największym stopniu osłabia ich entuzjazm do przystąpienia oraz utworzenia grupy V A T.